Witam. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak naprawić albo spróbować naprawić taki oto licznik od samochodu Renault Scenic 2, który najczęściej ulega uszkodzeniu z tego powodu, że w tym miejscu przegrzewa się płyta. Z tego powodu, że z drugiej strony jest tranzystor, który nie ma radiatora i rolę radiatora pełni tutaj właśnie płyta. Na skutek tego przegrzania najczęściej przestają się trzymać rezystory w tej tutaj linii. Tu jak widzimy, wszystkie jak na razie z jednej strony przynajmniej siedzą dobrze. Dobrze. Wobec tego trzeba będzie sprawdzić całą płytkę, być może podnieść wyświetlacz, sprawdzić tranzystor i tak dalej. Żeby sprawdzić działanie takiego licznika, musimy mieć jakiś zemulowany sygnał sieci CAN, bo ten licznik nie da się uruchomić po prostu po podaniu napięcia, tylko trzeba mu podać napięcie, jak i sieć CAN. Pierwszy pin to jest zasilanie. Drugi pin to jest masa. I CAN jest na dwóch ostatnich pinach tej wtyczki. Jak widzimy, licznik działa. Ciekaw jestem. O, przestał. A to ciekawe. Dobrze. Pierwsze, co należy zrobić, zanim podniesiemy wyświetlacz, bo pewnie trzeba będzie go podnieść i sprawdzić tranzystor, to smarujemy płytkę, tą część płytki, którą mamy dostępną tutaj bez ściągania wyświetlacza. Smarujemy jakimś topnikiem, którego nie trzeba zmywać, na przykład takim. Po czym, uwaga, będzie hałas, włączamy naszego hot aira, czyli lutownicę na gorące powietrze. Ustawiamy temperaturę Na taką, która nam odpowiada. W moim przypadku jest to 408 stopni. Wiem, że zaraz podniosą się głosy, że to za wysoko, ale no moja stacja działa dobrze przy takiej temperaturze. Pewnie termometr, czujnik temperatury lekko oszukuje, ale cóż tam. I pomalutku zmniejszamy trochę siłę nadmuchu, żeby nam nie wydmuchło elementów z płyty. Tutaj widać, że to już musiało być wcześniej naprawiane, bo na ogół aż tyle cyny tutaj nie ma, ile mamy w tym przypadku. Nie wiem, czy to widać, ale jak nasza cyna robi się ładna, srebrna i błyszcząca, to znaczy, że dany element roztopił się i jest tak naprawdę luźny. Można to sprawdzić, próbując go przesunąć. Na przykład ten rezystor. Widzimy, że się daje swobodnie przesuwać na płycie. Generalnie można by próbować tą cynę odessać i dawać nową. Jednak jest to masa roboty. Oddając sam topnik, już poprawiamy znacznie spoiwo. Tak naprawdę nie ma tu bardziej lub mniej ważnych elementów. Wystarczy najmniejszy rezystorek, że nam tutaj nie siedzi któryś i już licznik działa źle. Jeśli będzie konieczność zdjęcia wyświetlacza, pod spodem jest tranzystor i kondensatory tantalowe. Oj, coś stacja mi dzisiaj chyba potencjometr jest kiepski od siły nadmuchu i mi się przestawia sama. Tam są kondensatory tantalowe jeszcze. Jest taki transformatorek, który też może być uszkodzony. Zobaczmy, czy nasze ruchy cokolwiek poprawiły. Po przylutowaniu wszystkiego tutaj hodeirem widać, że licznik po podłączeniu nam działa. Co możemy jeszcze zrobić, żeby sprawdzić, to lekko spróbować przegiąć płytkę.
Można też używać zamrażacza, inne takie metody. Ale tutaj na ogół przeginanie płytki, jeżeli coś jest nie tak, któryś element jest luźny lub sama płytka sobie jest uszkodzona, skutkuje wyłączeniem się tego licznika. Jak na razie widzimy, wszystko jest tutaj dobrze. Nie zawsze to jest tak proste. Uruchomimy go ponownie. Często luźna też jest ta cewka tutaj. W tym wypadku widać, że nie. Zdarzają się też źle kontaktujące, źle wlutowane tutaj lub utlenione po prostu piny we wtyczce. Żeby podnieść wyświetlacz, trzeba rozlutować te elementy tutaj, tu na środku i z tej strony. Z jednej strony go unieść, najlepiej jest ściąć wtedy jeszcze ten plastikowy bąbel tutaj. Ułatwi nam to podniesienie, przechylenie i wyginając po prostu lekko piny, te blaszki tutaj z tej strony można podnieść go i całkiem dobry jest tam dostęp, żeby działać. Jak widzimy, póki co wszystko działa ok. Także myślę, że naprawę można uznać za skuteczną. Potrzymamy go jeszcze pod napięciem jakąś godzinkę. I co ja jeszcze polecam? Zaopatrzyć się w takie radiatorki, to są do step sticków, do drukarki 3D lub do jakichś innych rzeczy, do Raspberry Pi na przykład mogą być samoprzylepne. I po prostu z jednej i z drugiej strony tranzystora przykleić taki rezystor, co na pewno ułatwi oddawanie ciepła. Przyklejamy, dociskamy. Komar, skąd o tej porze roku komar tutaj się? I tak samo z drugiej strony płyty możemy przeczyścić alkoholem płytę w miejscu przyklejenia.
W tym miejscu siedzi akurat nasz tranzystor. Przyklejamy. Na pewno to nie zaszkodzi. Jak widzimy, licznik cały czas działa. Czyżby było to takie proste? Widocznie tak. Co do emulatora. Ten emulator jest kupiony. Natomiast można go zrobić z jakiegokolwiek Arduino, Raspberry, nawet ESP. Połączyć z nim moduł CAN MPC. Nie pamiętam dokładnie, jakie to jest oznaczenie. Każdy może sobie łatwo go wygooglać. I wrzucić odpowiednie ramki. Tu jest akurat ramka, która wyświetla nam test licznika, czyli wszystkie segmenty. Może być ramka, która będzie wyświetlała podstawowe jakieś tutaj rzeczy. Można podać ramkę z prędkością na przykład. Wtedy będziemy widzieli przebieg, bo co jest też ważne, przy tego typu uszkodzeniach tutaj przetwornicy licznika zdarza się, że same się nabija przebieg i to dość kolosalny, kiedy to napięcie jakby tutaj nie działa prawidłowo. EPROM, w którym jest zapisany przebieg licznika, znajduje się tutaj. O, widać, że już był wylutowywany przez kogoś. Ciekawe dlaczego. Miejmy nadzieję, że tylko dlatego, że był naprawiany licznik wcześniej ze względu na uszkodzenie też przetwornicy właśnie. Można sobie tutaj zmodyfikować, jeśli nam się w nieuzasadniony sposób ten przebieg tutaj zwiększy podczas tej awarii licznika, co jak mówię nie jest wcale takie rzadkie.